Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie po dłuższej przerwie. Muszę przyznać, że troszeczkę zardzewiałem, jeżeli chodzi o nagrywanie filmów, bo teoretycznie mam jakiś pomysł na ten film, ale pewnie wyjdzie to inaczej trochę niż miałem to w pierwotnym planie. W każdym razie mamy kwiecień dwudziestego piątego roku i praktycznie równo rok temu zrobiłem taki wiosenny update głównie z tego samochodu i z moich planów na sezon. No i ten update nie był zbyt kolorowy, bo miałem wtedy dosyć duże problemy z wieloma różnymi tematami w kontekście budowy samochodu. I pomyślałem, że to będzie fajna okazja nagrać w tym roku jeszcze jeden taki update, ale tym razem już dużo bardziej optymistyczny, ponieważ to coś jest już praktycznie na ukończeniu. Zostały jakieś detale do zrobienia, o czym za chwilkę powiem, ale bardzo, bardzo dużo pracy, zwłaszcza w ostatnich miesiącach, wrzuciłem w to auto, nie tylko w silnik, ale w praktycznie cały samochód, w zawieszenie przednie, tylne, całą elektrykę, wszystko przejrzałem, przerobiłem, poprawiłem i auto, jak widzieliście przed chwilką, odpala i jeździ, porusza się przód, tył i jest już bardzo blisko do tego, żeby zrobić jakieś wstępne strojenie, ale o tym za chwilę, ponieważ tamten update sytuacyjny był bardzo ogólny i chciałbym, żeby ten też był bardzo ogólny. I zanim powiem kilka słów o tym samochodzie, no to chcę powiedzieć o kilku innych rzeczach naokoło właściwie tego samochodu. Mianowicie jednym z moich poprzednich filmów było nagranie filmu o moim aucie, czyli o Vivaro. I przyznam się, że to było dosyć ciekawe, ponieważ odbiorcami tego filmu było, było dużo nowych osób, które nie oglądały mnie wcześniej z budowy tego typu samochodu, czy innych samochodów, czy ogólnie rzeczy, nazwijmy to amatorsko i półamatorsko driftingowych i motorsportowych. I było to fajne, bo dotarłem do zupełnie innych osób i mam w planie dalsze nagrywanie filmu o busie. A jeżeli chodzi o busa, no to w To się łączy na tyle, że ten bus, w sensie mój bus Vivaro, którego widzicie teraz, jest zapleczem serwisowym do tego samochodu. W zeszłym roku kupiłem też lawetę, przyczepę lawetę, która wymagała pewnego serwisu i odświeżenia, ale ona też jeździ. I w ostatnim czasie pierwszy raz na dobrą sprawę zrobiłem trasę z B M ką, nie moją, tylko tą srebrną E czterdzieści sześć i jest naprawdę spoko. Jestem bardzo zadowolony z tego, jak to auto jeździ. Co prawda jest mała moc, ale wszystko działa tak, jak powinno i zaplecze serwisowe, które daje bus, którego można załadować, plus laweta i ten komfort jest nieporównywalny do tego, co robiłem wcześniej, czyli wynajem lawety albo pożyczanie przyczepy i wożenie jej suwem. Także jest to dla mnie mały, teoretycznie mały krok, który wymagał dużo czasu, żeby to wszystko pozamykać, zrobić prawko, zrobić lawetę, przeserwisować lawetę, przeserwisować busa, bo też wymagał pewnych napraw i to wszystko jest gotowe i czeka na to, żeby załadować to auto na lawetę i gdzieś jechać. Jeżeli chodzi o busa, to w tym filmie, o którym wspominałem przed chwilą, mówiłem o tym, że będę robił zabudowę serwisową i zacząłem ją robić zimą, ale pogoda była tak dramatyczna, że odpuściłem ten temat i dosłownie w ostatnich dniach popchnąłem to troszeczkę do przodu. Popchnąłem tą zabudowę serwisową, robienie tej zabudowy serwisowej do przodu. I tak to wygląda na ten moment. Szuflady są gotowe, wstępnie już zapakowane. I jeszcze to są narzędzia, które muszę przejrzeć, uzupełnić, tak żeby mieć w miarę możliwości jak najwięcej narzędzi niezbędnych na serwisie. Hmm. Tutaj też jeszcze jakieś klucze, to wszystko jest do przejrzenia, ale już można je uzupełniać. Oczywiście później sobie to jakoś odświeżę, odmaluję. Na razie jest jak jest, ma działać. Tutaj są na przykład normalia, śruby, nakrętki, opaski, rzeczy, które są często potrzebne na serwisie, a fajnie jest mieć je na stałe po prostu tutaj w zabudowie. Na dole są dwie skrzynki po bananach, idealnie wpasowane. Tutaj z pasami, ta jest jeszcze pusta do uzupełnienia. Jeżeli chodzi ogólnie o tą całą zabudowę, no to plan jest taki, że tutaj będzie jakiś mały stół roboczy, więc tu się niewiele zmieni, ewentualnie coś w tej wnęce tutaj. Tu będą dwie skrzynie, jedna na drugiej, z częściami. Mam takie fajne, duże skrzynie niebieskie, które idealnie się wpasowują. Będą wjeżdżały tutaj spięte jednym pasem. W środku jakieś wszystkie części serwisowe, zapasowe potrzebne. A tu jeszcze do końca nie wiem w sumie co będzie. Tam są dwa kompresory powietrzne z X pięć, które będą służyły jako kompresor powietrza, też na serwisie. Tutaj jeszcze gdzieś akumulator chcę drugi wcisnąć, albo tu, albo pod kanapą, tam gdzieś. Jeszcze do końca nie wiem. Hmm, także pomysł na to na razie jest jakiś wstępny na tę część, ale póki co zostaje tak jak jest. Gdzieś jeszcze tutaj gaśnicę chcę zmieścić.
Jakieś miejsce na lewarek, tak żeby też lewarek tutaj był na stałe wpasowany, tak żeby ta przestrzeń tutaj ładunkowa była pusta. No i tyle. Myślę, że i tak i tak już teraz całkiem fajnie to wygląda. I zdecydowanie przyda się takie zaplecze na miejscu, na serwisie. I na tym etapie na razie się zatrzymałem, bo powstrzymuje mnie czas i możliwości, ale i tak, i tak jest naprawdę spoko. Jeżeli chodzi o pozostałe inne tematy, które się dzieją, nie wszystko jeszcze mogę w tym momencie powiedzieć, ale zdradzę się, że pracuję nad kilkoma fajnymi częściami, które mam nadzieję niedługo będziecie już mogli kupić ode mnie oficjalnie. Pracuję nad tym i jestem naprawdę na zaawansowanym etapie. Pracuję też nad kilkoma innymi filmami, jeżeli chodzi o te części, o omówienie ich, o to, jak one są skonstruowane, jak je prawidłowo zamontować i dlaczego warto je zamontować w waszym samochodzie. Ale to jeszcze kwestia miesiąca, dwóch, mam nadzieję, jeżeli wszystko się dobrze ułoży. Jeszcze tylko wracając do tego zdjęcia, czyli mój bus z lawetą, z tym E czterdzieści sześć, to B M W jest jednym z kilku powodów, dla którego budowa mojego auta się troszeczkę przeciąga, ponieważ jest to E czterdzieści sześć Dominika, które robiłem w zeszłym roku na kilka razy. dwa i pół kompresor, auto całkowicie przebudowane, wstępnie już wystrojone i dwa tygodnie temu byliśmy na pierwszym treningu tym samochodem i jest naprawdę spoko. I od samego początku, jak już to auto było na ukończeniu, to umówiłem się z Dominikiem, że będziemy to nagrywać i no, te dwa tygodnie temu próbowaliśmy, ja próbowałem to zrobić, ale niestety pogoda mnie troszeczkę pokonała i czekam na lekko lepsze warunki pogodowe, tak żeby móc nagrywać i przy okazji nie zamarznąć. No i będzie ku temu okazja niedługo. To auto jest naprawdę bardzo fajnie zbudowane, bardzo fajnie się prowadzi i chcę zrobić wstępnie trzy filmy na temat tego samochodu, także to myślę, że też jest kwestia najbliższych kilku miesięcy. Ale to, co Was najprawdopodobniej najbardziej interesuje, czyli to auto. Robiłem zdjęcia przez ostatni długi czas, jakieś krótkie filmy i totalnie ich nie segregowałem i cieszę się, że teraz są święta. Usiądę do tego i będę mógł to posegregować, bo auto zostało całkowicie jeszcze raz przebudowane, tak żeby po pierwsze mm, naprawić silnik i złożyć go tak, jak powinien być złożony. I tak też teraz jest zrobione. Jest przebudowana instalacja elektryczna, zrobiona całkowicie jeszcze raz od zera. Jest naprawione dużo takich drobnych elementów, które mogłyby się zemścić w trakcie jazdy, które zrobiłem po prostu lepiej, mając na to trochę więcej czasu, mając już trochę większe możliwości, większe doświadczenie, tak żeby one się nie zemściły.
To wszystko, każdy ten detal będzie zawarty w następnych filmach z budowy, które mam nadzieję powoli już zacznę teraz składać, bo jest zdecydowanie bardzo dużo materiału. Ale jeżeli chodzi ogólnie o to auto, mam teraz święta i daję sobie jeszcze ostatnich kilka dni na poprawki. I plan jest taki, żeby w przyszłym tygodniu pojechać na lotnisko i na jakimś minimalnym doładowaniu zacząć tym autem jeździć i robić jakieś wstępne mapy. I tutaj ogromne podziękowania dla Sławka, który robi to zdalnie i będzie to robił zdalnie. Jesteśmy umówieni w ten sposób, że ja jestem na miejscu tutaj z laptopem, a Sławek jest u siebie w, na drugim końcu Polski, u siebie przy komputerze i na tej, na podstawie odczytu z czujników, na podstawie wszystkich e, odczytów z Blacka będzie robił poprawki w mapie. Na miejscu będę miał też Kacpra, właściciela tego fajnego E trzydzieści Turbo, który będzie mi pomagał na miejscu, jeżeli chodzi o jakieś poprawki, które musimy zrobić, które no, najprawdopodobniej będą i mam nadzieję, że skończy się na zasadzie ustawieniach Westgate'a, jakieś drobne, nie wiem, sprawdzenie świec. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych poważnych usterek, ale liczę się z tym, bo to auto nie jeździło dwa lata, trzy lata, już się totalnie w tym pogubiłem. Do tego też za chwilę nawiążę. Więc mogą dziać się różne rzeczy i jestem <laughs> tego świadomy, że mogą dziać się różne rzeczy, ale po tym czasie jestem naprawdę zadowolony, bo okej, to się rozciągnęło bardzo mocno czasowo, ale to, ile się nauczyłem przez te dwa lata problemów z tym samochodem, to auto przez dwa lata zrobiło może sto metrów o własnych siłach, z czego pewnie pięćdziesiąt metrów było do garażu i z garażu i ostatnio sobie nawet jeździłem chodnikiem do przodu i do tyłu, bo już tak bardzo nie mogę się doczekać. I te wszystkie rzeczy, których się nauczyłem w tym samochodzie, te problemy, które sam sobie świadomie lub nieświadomie wygenerowałem, które później musiałem naprawiać, tak bardzo z czasem doceniam, że nawet jeżeli cokolwiek się stanie z tym autem w nastrojeniu, jeżeli będą jakieś problemy, z czym powtórzę, jeszcze raz się liczę, to i tak, i tak yy, bardzo się cieszę, bo naprawdę ogrom wiedzy, nauki i doświadczenia, między innymi dzięki Wam, przez te ostatnie dwa lata robienia filmów, pokazywania Wam tego, co tutaj robię i feedbacku, który dostaję od Was, yy, jak niektóre rzeczy można zrobić inaczej, lepiej, jakieś głębsze zastanowienie się nad różnymi tematami. Jest tego bardzo dużo i mam nadzieję przekuję to w najbliższym czasie na produkty, które będziecie mogli ode mnie kupić, ale nie chcę wyprzedzać faktów.
Jeżeli chodzi o ostatnie poprawki, to w tym momencie, jak skończę to nagrywanie, podnoszę auto, demontuję wydech, robię termikę na wydechu. Tutaj też podziękowania do Kacpra, właściciela tej Supry, do którego jadę i który pomoże mi tutaj zaizolować to termicznie, tak żeby nic się tutaj nie stopiło, w miarę możliwości. Kilka elementów układu wydechowego trzeba zrobić. Kilka ostatnich detali, kilka poprawek i przyszły tydzień jedziemy na lotnisko. Także podsumowując, mam nadzieję, że następne filmy będą niedługo. Siadam do segregowania materiału, tak żebyście, no mam nadzieję, już całkiem niedługo zobaczyli jakieś filmy. Trzymajcie kciuki, jeżeli chodzi o przyszły tydzień. Mam nadzieję, że nic się nie podda, ale jestem na to przygotowany i liczę się z tym, że może się coś <laughs> wydarzyć. Dzięki. No i do zobaczenia, mam nadzieję, już całkiem niedługo w następnych filmach i mam nadzieję, że w tym roku będziemy się widzieć w jakichś różnych lokalizacjach torowych, ale nie wyprzedzam faktów. Jak będę już coś wiedział, gdzie będę się pojawiał tym samochodem, to też Was będę informował. Do zobaczenia.